Moi rodzice się dziwią, szczególnie tata, bo jestem takim rodzynkiem, jeśli chodzi o naszą rodzinę. Jestem pierwszy, który gdzieś tam chwycił za instrument muzyczny, gdzieś tam ze świadomością, poważnie i z chęcią. No bo oni generalnie jakoś nigdy nie, nie, nie przeplatali się w tych kategoriach, gdzieś tam nie, nie, nie czerpali z tego tak dużej radości, jak, jak ja to robię.
Na podcast zaprasza McDonald's.
Mówi, że nie lubi odpuszczać żadnej ścieżki rozwoju. To bardzo ambitne jak na dwudziestolatka, który z jednej strony zajmuje się już pracą zawodową, a z drugiej realizuje marzenia o życiu na scenie. Moim gościem jest dzisiaj Szymon Rusek. Cześć, Szymon.
Cześć.
To jak tak ambitnie zaczynamy, to ja mam dla ciebie kilka nazwisk. Shania Twain, Sharon Stone, Pink, a nawet Jeff Bezos jako nastolatek. To są osoby, które zaczynały swoją karierę jednocześnie pracując w McDonald's. Jeśli za piętnaście lat do tej listy miałoby dołączyć twoje nazwisko, to z czego znałaby cię taka szeroka publiczność?
No mam nadzieję, że byłaby to jednak muzyka, z którą, która jest moim wielkim marzeniem, z którą chciałbym, żeby wiązała się moja przyszłość. No jestem, przede wszystkim marzę o grze, grze na gitarze basowej w zespole. Chcę być, chcę, chcę być rozpoznawany, chcę, chcę wiązać z tym swoją przyszłość, móc budować na, na tym swoje całe życie prywatne. A poza tym też gram na gitarze elektrycznej, czy tam jakiejkolwiek, właściwie sześciostrunowej, także no moje życie muzyczne przede wszystkim. To byłby ten cel.
No i ta muzyka już towarzyszy ci od dawna, prawda?
Tak, można, mogę śmiało powiedzieć, że od bardzo dawna. Jak pamiętam, kiedy byłem takim małym dzieckiem, moimi jednymi z bardziej ulubionych zabawek były mała taka plastikowa gitarka, no i też taki dziecięcy keyboard. Co prawda, no nie można mówić tutaj o jakimś takim świadomym tworzeniu muzyki, no bo mówimy też tutaj o dziecku, które ledwie gdzieś tam zaczęło chodzić, gdzieś tam zaczęło mówić, natomiast to się pojawiło, no i tutaj tak przytoczę takie stwierdzenie bardzo znanego basisty, jednego z najbardziej rozpoznawalnych basistów jazzowych na świecie, Victora Wootena. On mówi o dziecku, które gra na takiej wyobrażonej gitarce, nie, nawet jej nie musi mieć fizycznie w rękach, ale mówi, że takie dziecko nigdy nie popełnia błędów i zawsze ma, czerpie radość z takiej muzyki. No i ja wtedy tak, tak się zaczęło, no a teraz, no teraz to już jest bardziej na poważnie, tak. Możemy śmiało powiedzieć, że no już od pięciu lat gdzieś tam taka dojrzałość muzyczna się we mnie rozwija. Bo to właśnie wtedy gdzieś pierwsze lekcje gry na instrumentach. Zacząłem na gitarze klasycznej. W tym momencie z, no, można powiedzieć, że z, z powodzeniem spełniam swoje marzenia o grze na basie i gitarze elektrycznej.
Żeby te marzenia móc spełniać, no to musiałeś mieć warsztat i zacząłeś chodzić do szkoły muzycznej. Ja pamiętam ze swojej szkoły, że uczniowie szkoły muzycznej to byli tacy najwięksi prymusi, no bo oni musieli e, ogarniać dwa etaty i tą normalną szkołę, i szkołę muzyczną. Ty do tej układanki dołożyłeś sobie jeszcze pracę.
Tak, dołożyłem sobie do tego jeszcze pracę. Moja przygoda ze, ze szkołą muzyczną na dobrą sprawę rozpoczęła się trzy lata temu. Teraz jestem na czwartym roku szkoły muzycznej, który jest właściwie kończący dru- zajęcia w ramach szkoły muzycznej drugiego stopnia. Więc w tym roku właściwie mogę powiedzieć, że będę maturzystą z muzyki. Natomiast czy mogę powiedzieć, że byłem taką osobą, która gdzieś tam dokładała sobie dodatkowe etaty i była prymusem? Nie, no jestem zwykłym człowiekiem przede wszystkim. Gdzieś tam poświęcam czas dla swojej, na, na swoje pasje, dla swoich przyjaciół, tak? No nie, nie, nie mogę powiedzieć, że jestem prymusem, że siedzę tylko w książkach i nic nie robię. Ja przede wszystkim robię to, co mnie cieszy, to, co jest moją pasją, to, co chcę robić w życiu, a nie, że tak gdzieś... No to często się dzieje tak, że rodzice wysyłają dziecko gdzieś tam do szkoły, tutaj jakieś zajęcia dodatkowe, coś takiego. Ja w tym momencie powiem, że w przypadku swojego dziecka nigdy bym tego na siłę nie robił i moi rodzice też tego nie robili, więc ja byłem po prostu zwykłym człowiekiem, który chciał realizować swoje marzenia, tak, swoje pasje. Nie mogę mówić, że jestem prymusem.
Chciałam cię zapytać o to, jak ustawić sobie granice, szczególnie w takim młodym wieku, kiedy masz szkołę, która zajmuje dużo czasu, masz pracę, która może wypełnić całą resztę tego czasu. Jak zadbać o to, żeby mieć jeszcze czas na to, żeby po prostu być sobie młodym i mieć czas na realizację swoich pasji, a nawet żeby się po prostu wynudzić?
No jeśli chodzi, to troszeczkę, no jest to taki negatyw mały, jeśli chodzi o podejmowanie pracy w takim momencie życia, że gdzieś tam jednak jest szkoła typu liceum jako taki priorytet w danym momencie. Natomiast troszeczkę podupada takie życie prywatne, tak? Bo jeżeli patrzymy na mnie, gdzie ja mam szkołę, że gdzieś tam muszę liceum ogarniać, dodatkowo szkoła muzyczna i jeszcze praca, no to tego czasu dla znajomych jest mniej. Oczywiście nie mówię, że go nie ma wcale. Natomiast trzeba zorganizować swój dzień, swój cały cykl dobowy do tego, żeby gdzieś to wszystko pogodzić, żeby tego nie brakowało. Jest tego mniej, ale da się to wszystko zorganizować.
Jesteś pewnie jednym z najmłodszych członków w zespole, a jednocześnie twoim zadaniem jest już uczyć kogoś. Jak się czujesz z tym, jak to jest odbierane, kiedy musisz nauczyć czegoś starszą od siebie osobę? Jak ty się z tym czujesz?
Yy, osobiście miałem taki jeden przypadek, że osobę starszą od siebie uczyłem. Natomiast nie było to jakoś odbierane, że o, bo on jest za młody, żeby mnie uczyć. Nie, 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 to zupełnie inaczej. Bardziej, no, są ludzie, którzy jeszcze jednak, co prawda w strukturach makowych nie, nie do końca mówimy, że ktoś tutaj jest wyższy stanowiskiem od drugiej osoby i to mu daje jakieś większe przywileje. Natomiast jednak jest postrzegane, że jest to instruktor i to jest osoba, która ma mnie nauczyć pracy na tym stanowisku, tak? Więc nie ma tutaj żadnego problemu. Nie spotkałem się z czymś takim i mam nadzieję, że się nie spotkam, że no bo ty jesteś za młody, żeby mnie uczyć, ty się nie znasz. Więc mam nadzieję, że to nigdy nie nastanie i będzie tak, jak jest teraz, czyli każda osoba przychodzi. Co prawda, jeśli chodzi o osobę, która jest w pierwszy dzień w pracy, no to czasem jest ten stres, natomiast myślę, że to, to jest tylko taki pozytywny stres, bo jest związany ze, z nowym otoczeniem.
Rozumiem.
A czego, mm, jaką wartość myślisz wprowadza do zespołu właśnie młody człowiek? Bo pytam, dopytuję cię o to dlatego, że um, są te dwie skrajne grupy wiekowe, najmłodsi pracownicy i najstarsi pracownicy, e, którzy mają, myślę, takie największe problemy w, w, w trakcie poszukiwania pracy. No bo w przypadku e, tych pierwszych no, często pracodawca obawia się tego, że może nie będą mieć poważnego podejścia, może nie mają wystarczającego doświadczenia, ale co pozytywnego może taki, taki pracownik zaoferować twoim zdaniem?
No przede wszystkim tutaj tak rozdzielając, tak, młodszy, starszy pracownik, ja osobiście widzę to w następujący sposób. Starszy jest po to, żeby jednak tam hamować te negatywne zachowania tego młodszego, natomiast młodszy jest po to, żeby wprowadzać wigor, tak, że tą energię wprowadza, gdzieś tutaj przyspieszy jak, jakieś zadanie, tu coś zrobi sprawniej, coś szybciej. Więc no to jest ta, ta korzyść młodego pracownika, tak, że on ma ten zapas energetyczny, żeby jednak w różnych sytuacjach się wykazać i zrobić to, no, co starszemu zajęłoby na przykład troszeczkę dłużej. Nie mówię oczywiście, że starszy tego nie może zrobić, no ale młodszy czasami zrobi to szybciej.
A czy udało ci się zawiązać jakieś już e, przyjaźni w pracy? Bo masz to środowisko ze szkoły muzycznej, ze swojej mm, normalnej szkoły. E, Czy jest jeszcze miejsce na to, żeby zupełnie nową grupę znajomych tworzyć w pracy?
Naturalnie, no przede wszystkim na tym się no, to wszystko opiera, tak, że poznajemy tych ludzi, no i staramy się gdzieś tam z nimi przeplatać, tak, tutaj gdzieś z kimś wyjść, tu się z kimś spotkać, jakieś kino, coś takiego. Więc no nie widzę problemu w tym, żeby gdzieś tam, nazwijmy to, ta trzecia grupa powstawała i funkcjonowała. Na wszystko trzeba znaleźć czas przede wszystkim, tak? I jeśli chcemy się w to zaangażować, no to nie ma problemu. Ten czas się zawsze znajdzie.
No właśnie, czas to jest w tym przypadku two-, twojej kariery kluczowa sprawa, no bo z jednej strony ta twoja miłość do muzyki wymaga czasu do szlifowania warsztatu. I chciałabym zapytać cię o to, jak wyobrażasz sobie te najbliższe lata? Ile czasu chciałbyś poświęcać właśnie na tę karierę? I, no i jakie, jakie są te twoje marzenia związane właśnie z graniem na gitarze?
No przede wszystkim chciałbym tego czasu poświęcać jak najwięcej, tak? Co prawda nie zawsze, w sensie na, na, w początkowych etapach e, ciężko jest się poświęcać bardziej muzyce, no bo nie przynosi ona takich owoców, które by nam zagwarantowały gdzieś tam jakiś taki, taką stabilność. Więc początkowo widzę to w, tak, jak jest to w, na, na tą chwilę, tak, że pracuję sobie przede wszystkim w McDonald's, a wszystkie projekty muzyczne gdzieś tam rozwijam e, na boku i w momencie, gdy poczuję, że ten projekt muzyczny daje mi tą satysfakcję i przynosi mi owoce, których oczekuję, no to będziemy tutaj już te proporcje zmniejszali, tak, że już praca gdzieś tam będzie powoli schodziła w odstawkę i większe zaangażowanie w kierunku projektu.
A to był twój pomysł, czy też rodzice jakoś podpowiedzieli ci taką ścieżkę? Bo wiesz, ma, wielu młodych ludzi ma takie marzenia właśnie o życiu na scenie, o karierze takiej, która jest no, trudna do zrealizowania.
E, ale umiejętność zbalansowania tego odpowiednio, żeby poszukać sobie środków do zaspokojenia tych podstawowych potrzeb i na rozwijanie pasji, no to wcale nie jest prosta decyzja. Skąd się to u ciebie wzięło?
Ogólnie moi rodzice się dziwią, szczególnie tata, bo jestem takim rodzynkiem, jeśli chodzi o naszą rodzinę. Jestem pierwszy, który gdzieś tam chwycił za instrument muzyczny, gdzieś tam ze świadomością, poważnie i z chęcią. No bo oni generalnie jakoś nigdy nie, nie, nie przeplatali się w tych kategoriach, gdzieś tam nie, nie, nie czerpali z tego tak dużej radości, jak, jak ja to robię. Więc generalnie e, i ich podejście do mojej kariery muzycznej potencjalnej to jest takie, no w sumie fajnie, tak, że jest, jest coś nowego, jest jakiś powiew świeżości w rodzinie. E, natomiast oni nie, nie, nie proponowali mi tego, żebym gdzieś zaczął pracę w Maku, żeby się tutaj gdzieś rozwijać. To była zupełnie moja decyzja. Po prostu <laughs> zwyczajnie to też troszeczkę tak śmieszna sytuacja. Restauracja, w której pracuję, powstała właściwie pod moim domem. Ja tak, tak można śmiało powiedzieć i tego nie ukrywać, że praca przyszła do mnie.
Praca przyszła do ciebie.
Praca szukała człowieka, a że człowiek był bardzo blisko, że tak powiem, no to tak się, że tak powiem, no powstał taki związek, ja i McDonald's, no i, i korzystam z tego, no i realizuję się no, dwustopniowo, tak? Jak, zarówno zawodowo, jak i w życiu takim, jeśli chodzi o moje pasje, hobby.
Ja cię trochę podpytuję o to, jak łączysz y, pracę z y, graniem, ale tak naprawdę nie do końca wiem, na czym to granie polega. To znaczy, jak się dochodzi do tego, żeby w zespole grać? Jak wyglądają próby, ile czasu to w ogóle pochłania sama ta aktywność?
No przede wszystkim trzeba grać, trzeba ćwiczyć każdego dnia, gdzieś tam próbować znaleźć na to czas. Oczywiście nie mówię, że trzeba to robić tak, jak to znani muzycy mówią, że dziesięć godzin dziennie każdego dnia przez dziesięć lat i to wtedy, wtedy się dochodzi do takiego poziomu, jak ja dochodzę, czy ktoś inny w ogóle doszedł. Natomiast trzeba przede wszystkim znaleźć ten czas, który się z chęci po, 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 poświęca na, na ćwiczenia, no i go wykorzystywać. Natomiast jeśli chodzi o już takie szukanie zespołów, no to albo się gdzieś tam osoby znajome, tak, gdzieś z kimś chodziliśmy do szkoły, czy z kimś pracowaliśmy, gdzieś się z kimś poznaliśmy i wiemy, że ta osoba gra, gra na jakimś instrumencie, czy też ma zespół i na tej podstawie znajdujemy zespół, albo najprościej w świecie gdzieś szukamy tych zespołów, tak? Szczególnie teraz, gdzie żyjemy w dobie internetu, to nie jest żaden problem, bo są grupy ogłoszeniowe, szukam muzyka, czy tam zespół potrzebuje kogokolwiek. Więc na tą, w ten sposób można znaleźć naprawdę dużo, du, dużo różnych zespołów w najróżniejszych stylistykach, tak? Bo to może być od najmocniejszych metalowych zespołów, aż po najbardziej wykwintne jazzowe kompozycje, także
I która z tych wersji jest ci bliższa?
no ja naturalnie, ja generalnie jestem bardziej rockowcem. Nie mówię, że takim bardzo naj, najcięższy, najcięższe rocki to jest moje, moje, mój gatunek, natomiast gdzieś tam taki rock, taki nazwijmy to taki uśredniony, także czasami jest mocniej, czasami jest yy, troszeczkę łagodniej. Gdzieś ta średnia w, z tych dwóch rzeczy to jest mój, mój kierunek, więc gitara jest takim naturalnym prowadzącym yy, instrumentem, jeśli chodzi o moje upodobania.
No i żeby wkupić się w łaski takiego zespołu, jak pójdziesz na, na casting, na rozmowę z, z zespołem, w którym chciałbyś grać, no, no musisz zabłysnąć. I zazwyczaj masz na to niewiele czasu, jak to zwykle w takich sytuacjach. Masz taki swój popisowy numer, w którym wiesz, że on ci, on ci da wejście wszędzie, gdzie potrzebujesz.
Jeśli basis, jeśli chodzi o mnie jako basistę, bo to jest przede wszystkim moja główna gałąź rozwoju, to nie do końca jest tak, że szukają jakiejś takiej partii popisowej, gdzie on pokaże dosłownie wszystko, co ma w rękawach pochowane, nawet w kieszeniach. Tylko oni przede wszystkim szukają, jako basista, tak? Rola basisty to jest przede wszystkim stanowić podstawę, jeśli chodzi o, o brzmienie zespołu, więc oni sprawdzają w takich warunkach bojowych. Dogadujemy się, gramy konkretny utwór i na tej podstawie, co oni tam wysłyszą w trakcie grania tego utworu, podejmują decyzję, czy oni czy stwierdzają, że ten basista jest akurat dobrym do naszej, do, do naszej, do, do naszej kompozycji, do, nasze, do naszego zespołu, czy nie. Więc to bardziej zależy o, od tego, czy on jest w stanie uchwycić podstawę, jeśli chodzi o muzykę.
Stresujące.
Czy stresujące? Przede wszystkim jeśli robi się to z pasji, nie. Zdecydowanie nie, no bo człowiek pasjonujący się czymkolwiek się tym nie stresuje. Chyba że naprawdę przytłaczają go jakieś warunki zewnętrzne. Na przykład jeśli wychodzimy na scenę, tak, że widzimy, że jest pełna sala, to może podciąć skrzydła, to może zestresować, natomiast no, trzeba o tym zapomnieć. To nie jest najważniejsze w tamtym momencie. Najważniejsze jest to, żeby robić to, co lubimy i tym, na tym się skupić.
A masz taki, e, takie jedno nazwisko, taki autorytet, jeśli chodzi o ten muzyczny świat?
No jeśli chodzi o przede wszystkim basowy świat, no to tych nazwisk jest kilka. Wychodząc gdzieś tam poza obręb Polski, no to oczywiście wspomniany wcześniej Victor Wooten, znany też bardzo wybitny muzyk, też gitarzysta basowy Marcus Miller, którego myślę, że te dwa nazwiska to jest taki elementarz, jeśli chodzi o jazz, jeśli chodzi o taki zagraniczny. Natomiast no, jeśli chodzi o Polskę, to przede wszystkim warszawiak Wojtek Pilichowski, którego też nie można, jeśli chodzi o, o polskiego muzyka, przejść obojętnie.
A czy to już jest takie zboczenie zawodowe w, w twoim przypadku, że kiedy słuchasz muzyki, to, to skupiasz się na tej swojej specjalizacji, to znaczy wysłuchujesz tej, tego basu?
No tutaj też wspominając o tej gitarze, tak, jednego i drugiego gdzieś wysłuchuję, natomiast czasami jest tak, że nie skupiam się na tym, skupiam się na innych partiach, bo to nie jest tak tylko, że to, na czym ja się skupiam prywatnie, tak, to czym się zajmuję, to jest tylko i wyłącznie mój punkt zainteresowania, ale także często wsłuchuję się w to, co akurat gra perkusja, czy tam na przykład klawiszowiec, czy jak melodię prowadzi wokalista. Także jest to bardzo często skupione na, na moich dwóch instrumentach, natomiast nie, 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 nie jest tak, że tylko i wyłącznie. Często zdarza się takie odejście od tego.
Czyli ty, żeby grać na gitarze, to musisz być tak naprawdę takim graczem zespołowym, że to jest bardzo istotne, prawda?
Tak. Tak, no bycie w zespole, oprócz tego, że kształci, tak, bo to, to tak jak w każdym zespole, jeśli współpracujemy ze sobą, a widzimy, że jedna osoba gdzieś tam Nie, nie, nie gdzieś tam się wysypała, tak gdzieś potraciła się w całości, w całości naszej twórczości, no to musimy ją jakoś zastąpić. I analogicznie w muzyce. Załóżmy, po, poczujemy, że w pewnym momencie gitarzysta gdzieś się pogubił w piosence, to albo robimy wszystko, żeby jego podbudować, żeby on odnalazł się w danym momencie, albo robimy wszystko, żeby on mógł spokojnie gdzieś tam zejść w tył, wypełnić tą lukę, którą pozostawia po sobie, dogrywając coś więcej w danym momencie. Więc takie reagowanie, takie na żywo, tak to nazwijmy, improwizowanie w, no, w takich bardzo dynamicznych sytuacjach to jest, to jest takie też związane z, z muzyką, dojrzałością muzyczną.
Ale w twoim życiu pojawiły się też po drodze różne inne pasje i jedną z takich, która mnie szczególnie jakoś tak e, zainteresowała, była sztuka walki. Jestem ciekawa, bo sama jestem mamą i moje dziecko już e, chodzi na zajęcia ze sztuk walki i bardzo dużo mówi się o tym, że, że takie zajęcia kształtują charakter i później dużo nam dają w, w dorosłym życiu. Jestem ciekawa, jak to było u ciebie, bo mam okazję wreszcie zapytać, jak to na żywym organizmie działa.
No, żeby też to tak nakreślić, ja wtedy byłem bardzo mały, bo ja miałem około pięciu lat, jeśli, kiedy się to pojawiło w moim życiu, potem trenowałem to chyba przez siedem.
Co to była za sztuka walki?
Oczywiście mówimy o aikido, sztuka samoobrony. E, czy kształtują charakter? Ciężko mi jest z perspektywy czasu powiedzieć, no bo jednak wydaje mi się, że największy wpływ na charakter ma jednak ten bunt e, rozwojowy, tak? Gdzieś tam okres nastoletniej osoby. E, no a ja już wtedy już, już nie, nie, nie trenowałem, już bardziej byłem odsunięty gdzieś tam w stronę szkoły, w stronę znajomych. Więc ciężko mi powiedzieć, jaki to miało wpływ, natomiast no, gdzieś tam jednak nauczyło to takiej pewnej pokory, można by powiedzieć, i też planowania sobie czasu, tak? No bo trzeba było pamiętać zawsze o tym, że dwa razy w tygodniu jest trening, na który trzeba pójść. I, i nie jest tak, że mogę sobie go gdzieś bez żadnego powodu odpuścić, tylko trzeba było pamiętać, że on gdzieś jest i tak zaplanować sobie plan działania, żeby, żeby na niego zdążyć, żeby móc spokojnie przetrenować i wrócić do domu ze spokojem.
No właśnie, to zarządzanie swoim czasem to jest coś, czego y, osoby dużo starsze od ciebie, ode mnie y, ciągle się uczą często, bo, bo to wcale nie jest proste. Czy ty masz taki swój y, czas, kiedy tyle, ile czasu potrzebujesz, żeby się zregenerować, ile czasu potrzebujesz dla siebie? Czy już udało ci się określić taką ilość, y, kiedy po prostu nie bierzesz dyżurów w pracy, nie idziesz na próbę zespołu, tylko po prostu to jest czas tylko i wyłącznie na resetowanie głowy?
No przede wszystkim to jest każdy dzień wolny, który mam ustalony grafikowo, także
Ale to jest twoja decyzja, prawda? No bo mógłbyś do tego grafika sobie dorzucać trochę więcej. Więc sam wyznaczasz tą granicę, kiedy już mówisz nie, wystarczy, ja potrzebuję teraz się zresetować.
oczywiście jest taka sytuacja, że na przykład czasami ktoś w ciągu dnia wolnego dzwoni z pracy, że czy mogę przyjść dodatkowo, czy nie, no to w zależności od tego, jak ja się czuję danego dnia, no to jest odpowiedź twierdząca bądź przecząca. Natomiast no jeśli tutaj mówimy o próbach z zespołem, to to jest bardzo wątpliwa kwestia, bo generalnie nie byłbym w stanie raczej powiedzieć nie. Nie ma takiej możliwości, żeby mnie ktoś tam gdzieś zniechęcił, no chyba że po prostu nie jestem w stanie pójść na, na, na tą próbę, natomiast Próba to jest, no ja w moim postrzeganiu to jest dodatkowy obowiązek. To nie jest tak, że gdzieś robię to typowo dla przyjemności i mogę sobie robić, mogę sobie nie robić. Tylko jednak gdzieś tam chcąc się rozwijać, muszę brać to na poważnie, także próba jest, prób- jest próbą i o tej i o tej godzinie w danym miejscu muszę się zjawić i nie ma od tego odstępstwa. A czas na regenerację, no to jest każda, każda chwila pomiędzy, tak? Czy to gdzieś przed wyjściem, czy po powrocie do domu, gdzie już sobie siadam na spokojnie. Każda chwila, którą mogę zagospodarować dla siebie, która nie jest obarczona jakimiś tam zobowiązaniami, jest chwilą odpoczynku.
Czy ty sobie w takim razie wyobrażasz coś takiego jak praca od ósmej do szesnastej?
Od ósmej do szesnastej, no bardzo to przypomina mój grafik pracy generalnie.
Aha.
Tak, no z różnych względów wyszło na to, że fajnie by było mieć instruktora na porannej zmianie, więc zazwyczaj szósta rano to jest godzina, w której ja zaczynam pracę. Szósta piętnasta, szósta czternasta to są moje godziny pracy zazwyczaj.
Czyli ty pracujesz w takich normalnych godzinach, bo ja tutaj, wiesz, potraktowałam cię jako takiego zupełnego e, wolnego ducha, który e, łapie takie pojedyncze godziny, ale w takim razie e, łączenie takich właśnie mm, no, luźnych obowiązków, jak mam na myśli tutaj mm, właśnie granie na gitarze z, ze szkołą, e, jest ciągle możliwe, żeby wygospodarować tych osiem godzin na taką zupełnie normalną, spokojną pracę.
Tak, jak najbardziej. Jak najbardziej, no bo to wszystko jest dogadane, tak, z osobami odpowiedzialnymi za grafik, że w tej i w tej godzinie ja muszę być wolny, no bo gdzieś tam inne zobowiązania, tak? Że załóżmy poniedziałek, e, mogę pracować do piętnastej godziny maksymalnie, no bo muszę wrócić do domu, przygotować, w sensie spakować się do szkoły, zjeść, zjeść obiad i wyjść. Mam na to półtorej godziny na dobrą sprawę, ale mimo wszystko jest to dogadane wszystko i umożliwione, także no nie ma problemu dla mnie, żeby gdzieś tam wejść na przykład na zmianę popołudniową, bo tak często się zdarza. No to jest przede wszystkim kwestia rozmowy, że no, fajnie by było pracować głównie na rano, ale nie widzę problemu, żeby gdzieś jakieś inne pory przygarnąć. Oczywiście zgodnie z moimi możliwościami.
A jaką miałbyś radę dla młodych ludzi, którzy są w takim wieku właśnie jak ty byłeś, kiedy, kiedy podejmowałeś pracę i zastanawiają się, czy to robić, czy nie i jak się w ogóle za to zabrać, żeby sobie pracę znaleźć?
No, żeby znaleźć pracę, no trzeba przede wszystkim chcieć. Trzeba chcieć tego, żeby pójść do pracy, żeby, no przede wszystkim, jeśli, tak jak już wspomniałem, jeśli chcemy się gdzieś usamodzielnić, gdzieś tam uniezależnić troszeczkę od rodziców, no to wtedy szukamy pracy, tak? To jest, to jest ta możliwość. Natomiast no, jeśli chodzi o samego Maka, mam i chyba każde miejsce pracy, mamy przede wszystkim trzy miesiące okresu próby. I wtedy sprawdzić, czy dobrze się znajdujemy, czy potrafimy sobie zorganizować czas w taki sposób, żeby gdzieś tam obowiązków nie, nie zarzucać, tak? Żeby wszystko było dopięte na ostatni guzik i, i bezproblemowo załatwione.
To jest fajne, co mówisz, bo zazwyczaj, kiedy mówimy o okresie próbnym, to myślimy o tym, czy pracodawca będzie z nas zadowolony, a ty, i to jest bardzo cenne, zwracasz uwagę na to, czy ty będziesz zadowolony i to jest, myślę, taka najlepsza puenta do, do naszej rozmowy i żeby w trakcie szukania pracy i realizowania tej pracy i pasji pamiętać zawsze o sobie, żeby się z tym dobrze czuć, no bo ostatecznie E, mamy mieć dobrze poukładane w głowie, nie tylko w portfelu. E, bardzo, Szymon, dziękuję Ci za tę rozmowę i trzymam kciuki za to, żeby do tej listy, którą na początku rozmowy wymieniłam, Twoje nazwisko jak najszybciej dołączyło.
Dziękuję bardzo i mam nadzieję, że to się spełni.
<laughs> Dziękuję. I zapraszam do e, wysłuchania i obejrzenia pozostałych odcinków rozmów w różnych smakach.
Na podcast zaprosił McDonald's.